Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmas. To już jest dzień jedenasty, piątek, piąteczek, piątunio. Powiem wam, że dziwnie się <laughs> nagrywa, jak jest jasno. E, ja już z pracy właściwie wróciłam jakiś czas temu, ale nie od razu się do was odzywam, e, bo wcześniej sobie, słuchajcie, wstawiłam pranie, jeszcze parę vlogmasów obejrzałam, e, bo tak jak mówiłam, nadrabiam teraz zaległości i powiem wam, że na niektórych kanałach już jestem na bieżąco. E, też musiałam napisać parę komentarzy, bo rano oglądałam vlogmasa, ale nie zdążyłam napisać komentarzy. E, także spokojnie, na pewno do niedzieli wszystko nadrobię, bo tak jak mówiłam, w niedzielę mam więcej czasu wolnego, więc będę mogła sobie nadrobić już do końca. E, no i jak widzicie, zrobiłam dzisiaj, słuchajcie, makijaż. Jak wiecie, ostatnio się na co dzień nie maluję, ze względu na to, że w pracy nosimy maseczki, no i e, nie chce mi się po prostu, jak wiecie, pół twarzy zasłania maseczka. E, ale tak jak Wam wspominałam już wielokrotnie, ja bardzo lubię się malować i strasznie mi tego brakuje, e, powiem Wam szczerze, i po prostu czasami przychodzi taki dzień, że czuję, że chcę się pomalować i że mam taką potrzebę i właśnie dzisiaj przyszedł taki dzień, dlatego stwierdziłam, że się pomaluję. Nie zrobiłam nic specjalnego, nic jakiegoś szałowego, po prostu taki mój dzienny, klasyczny makijaż. E, I słuchajcie, wczoraj udało mi się odpisać Wam na komentarze w końcu. E, co prawda nie poszłam wcześniej spać, tak jak planowałam. Poszłam późno spać, ale wiecie, dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio to bez znaczenia. E, tym bardziej, że nie zaspałam. Wstałam w miarę wypoczęta, mogę powiedzieć. E, więc y, nie ma problemu. A przynajmniej odpisałam Wam na komentarze, bo było tego sporo. Tak naprawdę piszecie komentarze pod każdym vlogmasem, a ja miałam trochę zaległości, e, ale oczywiście ja się z tego bardzo cieszę. Oczywiście dalej piszcie te komentarze, jest mi bardzo, bardzo miło. E, w miarę możliwości będę starała się odpisywać Wam na bieżąco. E, oczywiście, właśnie, w miarę możliwości. <laughs> Jak nie, to będę odpisywać z opóźnieniem, ale naprawdę jest mi bardzo miło. E, dużo z Was właśnie pisało mi, że bardzo ładnie ustroiliśmy z mamą dom. E, powiem Wam, że mi też się podoba, chociaż tak jak Wam odpisywałam właśnie, że e, w tym roku to jest totalne szaleństwo. E, tyle ozdób, ile teraz mamy, to nie mieliśmy jeszcze nigdy. E, ale powiem Wam, że mi się podoba. Jest taki klimacik, taka magia i taki, wiecie, tak świątecznie już, także naprawdę e, fajnie. I właśnie, a propos, a propos kalendarzy chciałam powiedzieć. <laughs> A propos komentarzy, to coś mi się przypomniało, słuchajcie. E, powiem Wam, że e, ja to dopiero przed chwilą rozpakowałam i myślałam na początku, że ta gumka od tego nosa to się zerwała, a się okazało, że ona jest na rzep. E, I w ogóle nie wiedziałam, jak ten nos założyć, słuchajcie, bo jak go tutaj na nos swój dawałam, to on mi spada troszkę, więc go dałam troszkę niżej.
Ale śmiesznie wyglądam, także się śmiejcie do woli, słuchajcie. E, I dzisiaj, słuchajcie, o, a propos renifera, to tutaj też mam renifera z czerwonym nosem. E, drugi świąteczny sweterek, bo dzisiaj w radiu mówili, że dzisiaj jest dzień świątecznego swetra, także wskoczyłam w świąteczny swetr. Ale powiem wam, że ogrzewanie jest włączone i jest mi strasznie <laughs> gorąco już w tym swetrze. E, ten swetr jest z Primarka i ja go dostałam, słuchajcie, od mamy na święta dwa lata temu chyba. Tak, bo ja już wtedy mamie mówiłam, że chciałabym mieć swetr świąteczny. Mówiłam, że moja mama słucha. Ehm, słuchajcie, jeżeli chodzi o dzisiejszy vlogmas, to chciałabym go skończyć szybciej, zmontować szybciej i opublikować wam szybciej. Dlaczego? Bo dzisiaj, słuchajcie, wieczorem jadę do mamy i wracam dopiero jutro. O, uszy mi ucina. E, tak, jadę dzisiaj, słuchajcie, na noc do mamy, bo Jarek jedzie na noc do pracy. I w zasadzie to taki pomysł powstał w niedzielę, jak mama jeszcze u nas była, ale wam wcześniej nie mówiłam. E, no i w związku z tym właśnie chcę to wszystko szybciej zrobić. E, początkowo plan był taki, że wezmę do mamy laptopa i zmontuję wam ten vlogmas u mamy, ale potem stwierdziłam, że w zasadzie w piątek kończę szybciej pracę, to może uda mi się wyrobić szybciej. I oby, oby, słuchajcie, oby tak było, oby było bez żadnych komplikacji dzisiaj. No i jeszcze, słuchajcie, chcę posprzątać mieszkanie, także za chwilę się za to zabieram. E, chociaż wiecie, teraz jak są te wszystkie ozdoby, no to za dużo sprzątania nie ma, no bo wiadomo, nie będę tego wszystkiego ściągać, żeby kurz, kurze wytrzeć, nie? E, tak, więc mam nadzieję, że szybko mi pójdzie. E, no i jeszcze się spakować i zjeść obiad. Znaczy spakować, no. Tam na jedną noc to nie ma dużo do pakowania, piżama, wiadomo. Coś do chodzenia po domu, bo ja w domu lubię chodzić tak, wiecie, swobodnie, luźno. No, także tak to się przedstawia, słuchajcie, i przy okazji e, aparat oczywiście zabieram, bo jutro pewnie wrócę tak po południu, może wieczorem, więc e, rozpocznę vlogmas e, jutrzejszy u mamy. E, I dzięki temu będę mogła Wam pokazać, jak jest ustrojony dom mojej mamy z kolei. Też, słuchajcie, szaleństwo, tak jak Wam mówiłam, szaleństwo totalne. E, a jednak, tak jak Wam mówiłam, chyba w pierwszym dniu vlogmas, tak mi się wydaje, że może Was zabiorę i pokażę Wam, no to akurat teraz nadszedł ten czas, że Wam pokażę. To by było na tyle, jeżeli chodzi o nagrywanie w świetle dziennym. E, niestety mamy taką porę roku, że szybko robi się ciemno. Chociaż powiem Wam, że na dworzu standardowo jeszcze nie jest ciemno. E, no ale w domu wiadomo, robi się szybciej ciemno, więc e, próbowałam nagrywać przy oknie w, bez światła, ale no, masakra była. Coś tam było jeszcze widać, ale wolałam jednak zapalić światło. E, jak widzicie, zdjęłam nos, słuchajcie, bo on strasznie ciśnie, e, ale tutaj go mam. I powiem Wam, że fajny gadżecik, nie? Rudolf czerwononosy. Tutaj drugi. E, I jak widzicie, on ma takie dwa sznurki i ja początkowo naprawdę myślałam, że on się zerwał mi. Się okazało, że on jest na rzep. E, także na razie póki co tylko uszy, które są też całkiem, całkiem fajne.
Posprzątałam, słuchajcie, mieszkanie. Powiem Wam, że dzisiaj to naprawdę było bardzo szybko, także fajnie. E, jednak dobrze, że te <laughs> ozdoby są. E, I słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj użyłam ten podkład Eveline Liquid Control, ten H D. E, ten nowy, który kupiłam, czyli ten odcień zero zero pięć Ivory. E, bo wcześniej, jak wiecie, miałam zero dziesięć i on był troszkę za ciemny, ja go musiałam rozjaśniać. E, natomiast ten, słuchajcie, jest idealny. E, troszkę się obawiałam, że może mi po jakimś czasie ściemnieć, ale nie ściemniał. Nie odcina się, ładnie stopił się ze skórą. Także się bardzo cieszę, bo jak wiecie, ja Wam mówiłam, że jestem strasznym bladziochem i żeby dobrać sobie odpowiedni kolor podkładu, to jest masakra. Wiele e, podkładów używałam i brałam najjaśniejsze odcienie, a one i tak były za ciemne. E, tak naprawdę ten podkład z Catrice, który używam, to teraz jest dobry, ten zero zero dwa, który jakiś czas temu, nie wiem, to chyba było w zeszłym roku, e, który właśnie e, powstał, bo wcześniej też używałam zero dziesięć, musiałam go rozjaśniać. E, e, był ten kamuflaż z Essence, którego już nie ma, też był odpowiedni. E, Revlon Color Stay jest też e, kolor, który jest odpowiedni. No i kolejny, z czego się bardzo, bardzo cieszę. E, z tego co pamiętam, ja ten podkład już parę razy używałam i dobrze się sprawdził, także mam nadzieję, że i dzisiaj będzie dobrze. E, I właśnie, słuchajcie, czekałam na piątek, żeby go przetestować, bo wiedziałam, że będę mogła sobie zrobić makijaż w świetle dziennym, a to wiadomo, w świetle dziennym wygląda dużo inaczej niż przy takim świetle, nie? Tamten też testowałam przy takim świetle i było niby okej, a jak przetestow-, przetestowałam w świetle a, dziennym, to się okazało, że jest jednak za ciemny. E, także bardzo się cieszę, że odpowiedni mam kolor. E, I słuchajcie, dzisiaj też stwierdziłam, że przetestuję ten nowy e, korektor z Essence e, Stay All Day szesnaście godzin. E, słuchajcie, to jest ten wodoodporny niby. Ja mam odcień dziesięć Natural Beige. Bałam się trochę, że będzie za jasny, ale kolor jest odpowiedni. I powiem Wam, że byłam w szoku jego kryciem, bo on ma naprawdę dobre krycie. Zobaczymy oczywiście, jak się sprawdzi po całym dniu, jutro dam Wam znać. E, generalnie ogólnie jest mały ten korektor, bo ma tylko siedem mililitrów i ma dosyć mały aplikator, ale rozprowadzało się go bardzo dobrze, także i naprawdę krycie byłam w szoku. Może nie jest to jakieś takie super mocne krycie, ale dla mnie wystarczające, więc myślałam, że będzie gorzej. E, I słuchajcie, jak wiecie, mam też nowe pędzle z Essence i stwierdziłam, że co będę czekać, skoro robię makijaż, a wiecie, że ostatnio to e, nie jest e, częste, to stwierdziłam, że przetestuję trzy. I słuchajcie, przetestowałam tą szczotkę do brwi, no to szczotka jak szczotka daje radę, dobrze się sprawdza. E, przetestowałam, słuchajcie, pędzel do bronzera, jak widzicie, bronzer. E, fajnie się nakładało bronzer tym pędzlem. W ogóle te pędzle mają bardzo miękkie włosie. Jestem ciekawa, jak będzie, jak um, będę je myła. E, także bronzer ok. I tutaj używałam ten do pudru, słuchajcie, ten Flat Powder Brush, ale powiem Wam, że do pudru on Nałożyłam nim puder, ale ja jednak wolę do pudru takie puchate, duże pędzle niż niżeli takie małe. E, także myślę, że ja go będę używać do czegoś innego, bo ogólnie pędzel jest dobry, ale akurat w moim przypadku do pudru, mm, no niekoniecznie. A zresztą ja często używam kilka pędzli do e, czegoś, wiecie, do różnych rzeczy. E, także tak, jak na razie jestem zadowolona z tych pędzli, a w ogóle Wam powiem, że zauważyłam, że one są dosyć małe w porównaniu do innych moich pędzli. Jakoś tak jak je kupiłam, to się tak nie wydawało, dopiero jak porównałam z innymi e, pędzlami. A i dzisiaj, słuchajcie, użyłam tego tuszu z Catrice. E, nie wiem, czy pamiętacie, jak go dostałam, to jest ten um, Volume Mascara, Instant Volume Mascara dwadzieścia cztery godziny. Ja go dostałam, jak robiłam zamówienie na Just My Look, tam często są jakieś promocje i właśnie tym razem, znaczy nie tym razem, tylko jakiś czas temu to było, dostałam tusz do, w prezencie, bo kupiłam dwa produkty Catrice. I tusz ogólnie ma normalną szczoteczkę, nie jest to tusz wodoodporny, ale całkiem dobrze się sprawdza. Także dzisiaj sobie stwierdziłam, że go nałożę, bo on nie jest, słuchajcie, wodoodporny, a ja właśnie preferuję bardziej wodoodporny, ale dzisiaj stwierdziłam, że sobie taki tusz użyję. O, widzicie? Zobaczcie, jaka różnica, jaki ten jest duży, a jaki ten jest mały przy tym. O, i właśnie ten jest, słuchajcie, do pudru. I ja takie pędzle uwielbiam do pudru, ten jest troszkę mały, więc myślę, że będę go używać do czegoś innego. I chciałam Wam pokazać, że ubrałam dzisiaj te świąteczne skarpety, które były w kalendarzu adwentowym. E, one są tutaj z bałwankami po bokach. No bo kiedy mam je nosić, jak nie teraz? Czas na kalendarze. Dzisiaj znowu wspomagam się yy, nocną lampką. E, no i zaczynamy, słuchajcie, od tego kalendarza Essence. Ja już sobie namierzyłam jedenastkę, bo powiem Wam, że dzisiaj było ciężko ją namierzyć. Ona znajduje się, o, tutaj. Mam nadzieję, że to widać. Nie jest jakoś bardzo duża, więc otwieramy. Nie chcę tego kalendarza rozerwać, słuchajcie. Mam nadzieję, że nie kolejny zapychacz. Uuu! E, napis, słuchajcie, z boku. E, Star, make a wish wherever you are. I słuchajcie, mamy tutaj coś fajnego. E, też zapychacz, który według mnie nie ma nic wspólnego z, wiecie, kalendarzem kosmetycznym, ale akurat bardzo e, w mój gust. Tylko muszę to wyjąć. Słuchajcie, mamy bransoletkę z gwiazdką. Złotą. Znaczy wiecie, złotą, złotą. E, ale właśnie taka bransoletka, o której wam wczoraj mówiłam, że nie ma żadnych sznureczków takich zwisających, jak ja mam tutaj, e, tylko właśnie taka w całości na sznureczku. A akurat mi się zerwała parę dni temu, także naprawdę super. E, pomimo tego, że tak jak mówię, to nie jest e, nic związanego tak naprawdę z No, kosmetykami, to jak dla mnie to może być i bardzo się z tego cieszę, bo ja bardzo lubię bransoletki, jak zresztą możecie zauważyć tutaj. E, dalej, słuchajcie, kolejny kalendarz, ten Essence. jedenaście. dwanaście mam, słuchajcie. A jedenaście? O, tu jest jedenaście. Z boku. Powiem wam, że coś ciężkiego. Coś ciężkiego tu mamy. E, lakier do paznokci. I to też jest ten lakier Peel Off, też brokatowy. A jakiś numerek? zero trzy Party Queen. No nie powiem, słuchajcie, te brokaciki... Tutaj już był jeden lakier, z tego co pamiętam, nie? Taki srebrny chyba. E, no słuchajcie, nie powiem, no lakier jest bardzo piękny. E, I może ja będę go używać jakoś? Taki brokacik, wiecie, fajna sprawa. Ja lubię brokaty. No ale to już drugi lakier, słuchajcie. Także to nie jest fajne akurat. E, no i choineczka. Jedenastka jest tutaj, słuchajcie, już coraz niżej jesteśmy z tą choinką. O! Dzisiaj coś ciężkiego, słuchajcie. Co my tam mamy? Uuu, jakiś zestaw. E, mamy, słuchajcie, masło do ciała. E, podwójnie. E, z Natural Extract. Ja już kiedyś coś miałam z tej firmy. I, aha, balsam do ust. I też mam jeszcze parę e, kosmetyków z tej firmy w zapasie i są takie miniaturki bardziej i są e, akurat dobre. E, tutaj mamy awokado i e, zielona herbata, a tutaj mamy e, shea butter e, i kozie mleko. I ile to ma? Aha, po pięćdziesiąt mililitrów, słuchajcie. Taki zestawik, także bardzo fajnie. Em, ja akurat balsamy i masła do ciała dużo używam, więc z pewnością przetestuję. E, także słuchajcie, powiem wam, że dzisiaj, jeżeli chodzi o dzisiejsze okienka, o, żebym nie zapomniała od razu, jeżeli chodzi o dzisiejsze okienka, to e, jestem zadowolona. Nawet z tej bransoletki, bo akurat bransoletka wpadła w mój gust. E, natomiast, no, lakier nie. Ja nie lubię, jak są lakiery. Jeden jeszcze ok, ale już więcej nie, a to już jest drugi, więc mam nadzieję, że ostatni. Także dobra, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Dzięki bardzo, że byliście. Ja szybciutko lecę go wam zmontować. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko zrobić, zanim e, będę jechała do mamy. E, trzymajcie się ciepło, pamiętajcie oczywiście o śledzeniu mnie na Instagramie, a my widzimy się już jutro. Pa, pa!